Dzień dobry, dzień dobry, w środę dziewiątego października. No dzień zaczynamy tak, że idę tutaj do Aldika. Wstąpię, już byłem w polskim sklepie. Gdzieś jeszcze tam pozałatwiałem parę spraw. Tutaj coś drobne zakupy muszę zrobić. I tu na jednym z poprzednich filmików wspominałem o takich chlebkach halloweenowych, w których jest pierścionek w środku. Bambrak to się nazywa. Barmbrack. No, a weźmiemy jeden. No tutaj widzicie Argos zamknięty, no już chyba z pół roku, może z rok już nie pamiętam, nic w tym miejscu nie ma. Jak ktoś ma pomysł na biznes, to jest tu lokal. Szkoda, fajny sklep był. Lubiłem go. No, a żonie kwiatki kupiłem. Między innymi, tak bez okazji. Tak najlepiej. No dobrze, ja już wracam do domu. Eee, Patryczek dzisiaj nie poszedł do przedszkola. Tak jak mówiłem wczoraj, źle się poczuł. Znaczy no gorączka mu skoczyła. W nocy troszkę miał, więc yy, no nie puściliśmy, nie? Pójdzie jutro. Nic się nie dzieje. Yy, też byłem w aptece, chciałem mu coś kupić, jakaś afta mu się w buzi zrobiła, ale tu nie mają czegoś takiego dla dzieci. Zarekomendowała lekki środek przeciwbólowy, a jak przez dwa tygodnie nie zejdzie, to, to do lekarza. No taki kraj tutaj często lekarze Sprite'em leczą. Poważnie, odgazowany Sprite zagrzać w mikrofali, świetny środek na przeziębienie. Mówię całkiem poważnie, o takie, <laughs> takie, takie kiedyś rady były. Znaczy, no nie od polskich lekarzy oczywiście, nie? No i też yy, Patryczek sobie pączki zażyczył z czekoladą. No to wyszedłem mu kupić. A tu jeszcze taka propos, yy, skąd ta gorączka? No ja myślę, że baza wirusów została zaktualizowana. Nowe przedszkole, nowe dzieci. Więc też tak miał, jak poszedł do przedszkola w Krakowie, to zaczął nam często chorować przez jakiś czas, nie? Później już wszystko dobrze, nabrał odporności. Także i tutaj. Pomijając fakt, że jak to dziecko wszystkiego musi dotknąć, później często paluszki do buzi trafiają. I tak jest, ale tutaj znajoma mi mówiła, że na przykład nie puszcza dzieci do tego małpiego gaju, do tych kulek tutaj, oho. Yy, bo później właśnie jej dziecko choruje. Yy, następnego dnia już czy coś, czy jakieś jakby nikt tego nie czyści, nie ten, nie. No różnie to bywa, nie? Ale już jest wszystko ok chyba. No ja wróciłem już do domu, a tutaj Agnieszka takie bułeczki piecze, keto bułeczki, a tutaj mówi, że też są gofry, że też keto gofry. No, spróbujemy.